Często ludzie w Polsce mnie pytają, jak się mówi wieśniak po angielsku. I uważam, że nie ma jakiegoś takiego dokładnego e, odpowiednika dla słowa wieśniak. Przez to, że w Stanach nie ma wsi. Ja myślę, że wieś e, po, dla mnie to jest village. I wieśniak to jest villager. I w Stanach nie ma villages i nie ma villagers. Dla mnie, ja nawet nie wiedziałem, że, takie, że tacy ludzie i takie miejsca istnieją. Ja myślę, że dla Amerykanów to village jest coś, co istniało w średniowieczach. I villagers, czyli wieśniacy, to byli tacy ludzie, którzy żyli na wioskach, nie wiem, pięćset lat temu i mieli e, pochodnie i takie e, widły do, do siana i tak gonili Frankensteina albo coś takiego. Tak sobie wyobrażam villagers, ale takich ludzi nie istnieje w Stanach, albo nikt nie używa takich słów. Ale oczywiście mamy podobne słowa i właśnie chcę wytłumaczyć, e, jakie te słowa są tutaj w Stanach. To zaczniemy od słowa redneck. Redneck to znaczy czerwona szyja i to jest przez to, że ci ludzie przeważnie pracowali w polu. To są ludzie, którzy e, mieszkają nie w miastach, ale powiedzmy in the countryside. To zamiast, zamiast village, to mówimy country. Tak, he, he's from the country, to znaczy on jest ze wsi, ale to nie jest wieś, bo to jest, to jest po prostu tak dużo ziemi, tam nic nie ma. I przeważnie tacy ludzie pracują na dworze albo spędzają dużo czasu na dworze i ogólnie myślimy, że oni są biedni i przez to, że są na dworze tak często i pracują na dworze, to zawsze ich szyja jest czerwona od słońca. Ja zawsze jak myślałem o, o rednecks, to, to dla mnie to są ci ludzie z południa. Wiesz, ja się wychowałem na północy i jak myślałem o południu, to uważałem, że każdy z południa jest redneck. I to jest po prostu taki sposób, żeby, żeby tak wyzywać tych ludzi z południowych Stanów i powiedzieć, o, oni są rednecks. Ale na południu to oni mają inny sposób, żeby wyzywać ludzi z północy i szczególnie ludzie, którzy mieszkają w dużych miastach albo mieszkają w wschodniej, północnej części Ameryki. I wtedy ludzie z południa, to znaczy ci rednecks, rednecks, wyzywają ludzi z północy jako Yankees. To to jest ich sposób, żeby nas obrażać. Szczególnie tutaj na Florydzie, że bardzo dużo tych Yankees, tych ludzi z północy, przyjeżdżają tutaj na Florydę Bo jest ładna pogoda. I bardzo rzadko się spotyka ludzi, którzy są z Florydy. Znałem taką jedną dziewczynę z Florydy i jej rodzina mieszka na Florydzie przez pięć pokoleń. I to jest tak wow, tak bardzo długo na Florydzie. I ona zawsze narzekała, że o, ci Yankees ciągle tutaj przyjeżdżają, kupują tutaj ziemię e, i, mieszka- i żyją tutaj. I my nie lubimy tych Yankees, bo to jest, wiesz, nasza ziemia, nasz stan. I przez tych Yankees, przez tych ludzi z północy, to, to ta kultura na Florydzie się staje bardziej północna i mniej południowa. I oczywiście, jak wiemy, nawet była wojna domowa, to znaczy wojna secesyjna i to było właśnie między tymi Yankees i tych rednecks. Też jest takie słowo hick. I hick to jest podobne do redneck, ale ja osobiście, jak myślę o rednecks, to myślę o ludziach z południa, ale hick może być jakikolwiek człowiek, który mieszka in the countryside albo in the country, tak jak w takich rural areas. Nie wiem dokładnie, jak przetłumaczyć rural, ale rural to jest chyba wiejski albo rolny, po prostu takie rural areas, to tam nic nie ma. Może jest jakiś jeden dom i potem ileś tam kilometrów i następny dom. To są rural areas i właśnie tak ludzie się śmieją, że hicks tam mieszkają. Oczywiście to jest obraźliwe. Wszystkie te słowa mogą być obraźliwe, ale tak jak sobie wyobrażamy, że ci hicks to są jeszcze do tego e, bardzo głupi, e, mało inteligentni i czasami nie pracują albo, nie wiem, biorą ślub z kuzynką albo coś takiego. Oni tak: "Hey Cletus, I'm gonna marry my sister today." Też jest takie słowo jak hillbilly. I hill to jest oczywiście taka górka. I ci hillbillies to są ci ludzie, którzy mieszkają w takich górach, które się nazywają Appalachian Mountains. I to są takie miejsca tak jak Kentucky, Tennessee, to są Appalachian Mountains, ale to są takie mniejsze góry, to nie są takie duże góry i dlatego mówimy na nich hillbillies, bo oni mieszkają in the hills. To są, a może trochę, trochę tak jak górale, ale, ale tacy naprawdę bardziej paskudni, że tak jak, jak myślimy o hillbillies, to wiesz, nie mają zębów i tak dosłownie mieszkają gdzieś w lesie, w tych górach, nikt, nikt ich nie może nawet znaleźć i oni, wiesz, biorą ślub z kuzynką albo coś takiego i jak wejdziesz na ich ziemię, to cię zabiją, a oni po prostu gdzieś tam znikli w góry. I to są hillbillies. Inne słowa, które są może podobne do wieśniaka, to jest country bumpkin Nie wiem dokładnie, jak to wytłumaczyć, po prostu to jest takie słowo. I też jest takie słowo jak yokel. I yokel to jest chyba to samo jak hick albo redneck, coś podobnego przynajmniej. I myślę, że to wszystko na dzisiaj. Może są inne podobne słowa, ale chyba najbardziej znane są właśnie te uh, redneck, hillbilly, hick, country bumpkin, yokel i oczywiście jest też słowo Yankee, ale Yankee to jest ktoś z północy, z dużego miasta. To napiszcie w komentarzach, czy wam się podobał dzisiejszy odcinek, dajcie kciuka do góry, podzielcie się tym filmikiem z waszą rodziną i z waszymi znajomymi. Też nie zapomnijcie sprawdzić na mojej stronie, gdzie można zamówić życzenia. To znaczy, że nagram dla was filmik, e, krótki filmik dla was, dla waszej rodziny, dla waszych znajomych, o czymkolwiek chcecie, to sprawdźcie na mojej stronie dave z ameryki kropka p l i oczywiście tam też możecie zamówić moją książkę. To dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!